Co służy do wytwarzania i podawania piany średniej? Jaką grupę pożarów określa symbol A umieszczony na gaśnicy, czy też jaka jest najwyższa władza w O S P? To tylko niewielka część wiedzy, jaką wykazać się muszą uczestnicy konkursu pod nazwą Młodzież Zapobiega Pożarom. W gminie Mykanów od lat podchodzi się do niego bardzo poważnie, co owocuje tym, że chętnych do udziału co roku nie brakuje.
No, frekwencja też jest spowodowana tym, że, że zmobilizowały się jednostki O S P, szkoły i, i prawie we wszystkich szkołach te eliminacje zostały przeprowadzone i stąd jest dzisiaj trzydzieści jeden osób na sali. Dobrze, że tak się dzieje, bo faktycznie starsi już odchodzą, nie wszyscy strażacy mogą już brać, bo wiadomo, w wieku emerytalnym już nie mogą brać udziału w akcjach ratowniczo-gaśniczych. No i potrzebujemy tego nowego narybku, a wiadomo, że młodzi wnoszą nową energię i w tych jednostkach, gdzie zmieniły się zarządy, gdzie, gdzie są ludzie młodzi, z nową energią przystępują do pracy.
Konkurs służy między innymi popularyzowaniu znajomości przepisów przeciwpożarowych, zasad postępowania na wypadek pożaru, praktycznych umiejętności posługiwania się podręcznym sprzętem gaśniczym, wiedzy na temat techniki pożarniczej, organizacji ochrony przeciwpożarowej, szeroko rozumianego ratownictwa oraz wiedzy z zakresu bezpieczeństwa powszechnego, a także historii i tradycji ruchu strażackiego.
Warto, żeby następne pokolenia strażaków młodych, młodych ochotników, żeby te młodzieżowe drużyny się rozwijały, bo to jest bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa jako społeczności. To również jest ważna aktywizacja dla młodych ludzi, miejsce do integracji i taka, taki właśnie turniej, taki właśnie konkurs no, powoduje to, rozwija w, w młodych ludziach pasję pożarniczą.
W marcu w gminie Mykanów odbyły się eliminacje środowiskowe turnieju na bazie szkół podstawowych oraz miejscowych O S P. Etap kolejny, już w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu, wyłonił z kolei reprezentację gminy Mykanów do szczebla powiatowego.
Uczyć było mi się łatwo. No, chcę też zostać strażakiem, bo mój tata jest też strażakiem.
Dzieci mogą się szkolić, potem po czym mogą iść do y, O S P albo M D P. No, taka inicjatywa ze strony, y, ze strony władz, ze strony O S P jest moim zdaniem bardzo dobra.
Uczęszczam do jednostki O S P Radosków, jak tam również kolega mój. A w sumie strażą zainteresowałem się przez YouTube'a, przez taki kanał Maciej Rasiński O S P Ożarów Mazowiecki i to mnie jakoś pociągnęło do tej pasji.
A powiedz, jakie pytania sprawiły Ci najwięcej problemów?
Yy, najwięcej problemów mi w sumie sprawiły pytania otwarte, no, które jednak były troszkę ciężkie, ale myślę, że mogłem na nie dobrze odpowiedzieć.
Organizatorem konkursu w gminie Mykanów był referat spraw obywatelskich i zarządzania kryzysowego Urzędu Gminy oraz oddział zarządu gminnego Z O S P R P.